dwudziestego dziewiątego maja, siódma runda drużynowych Mistrzostw Polski, mecz pomiędzy Morawskim Zielona Góra a Unią Leszno. Na pewno zapowiadają się bardzo interesujące zawody, a to ze względu na start w obu ekipach zawodników zagranicznych, a także weteranów polskich torów Andrzeja Huszczy i Romana Jankowskiego. Ale o składach za chwileczkę Państwa poinformuję. A oto skład drużyny gości. Drużynę Unii Leszno przyprowadził do prezentacji pan Bolesław Osowski. Z numerem pierwszym w drużynie Leszczyńskiej Unii wystartuje Adam Łabęcki, jeden z najbardziej utalentowanych polskich zawodników. Z numerem drugim na zielonogórskim torze ujrzymy Sławomira Rypienia. Z numerem trzecim, ostatnio w bardzo dobrej formie, Dariusz Łowicki. Z numerem czwartym ujrzymy Pawła Jądera. Z numerem piątym tego zawodnika chyba nie trzeba przedstawiać. Kapitan, jeżdżący trener drużyny Leszczyńskiej Unii, pan Roman Jankowski. Z numerem szóstym utalentowany młodzieżowiec leszczyńskich byków Robert Mikołajczak. To zawodnik młodzieżowy. Drugim zawodnikiem młodzieżowym oprócz Mikołajczaka będzie z numerem siódmym Damian Baliński, a jako rezerwowy w drużynie Leszczyńskiej Unii wystartuje Amerykanin Greg Hancock. Drużynę gospodarzy tradycyjnie do prezentacji przyprowadził trener, menadżer drużyny zielonogórskiej Czesław Czernicki. Dziś z numerem dziewiątym w drużynie zielonogórskiej wystartuje Jarosław Szymkowiak. Razem z nim w parze jeździć będzie wychowanek Leszczyńskiej Unii, a więc rywali dzisiejszych drużyny zielonogórskiej Zbigniew Krakowski. Z numerem jedenastym kapitan drużyny zielonogórskiej Andrzej Huszcza. Razem z Andrzejem Huszczą w parze będzie jeździł Tomasz Kruk z numerem dwunastym. Z numerem trzynastym wystartuje zawodnik zagraniczni, zagraniczny w ekipie zielonogórskiej Szwed Henka Gustafsson. Z numerem czternastym pierwszy młodzieżowiec w drużynie zielonogórskiej Piotr Protasiewicz po kontuzji. Ciekawi jesteśmy postawy popularnego Pepe w dzisiejszym spotkaniu. Drugim zawodnikiem młodzieżowym w drużynie zielonogórskiej będzie z numerem piętnastym Grzegorz Walasek, a rezerwowym także młodzieżowiec z numerem szesnastym Piotr Kuźniak. Składy obu ekip i myślę, że będziemy świadkami znakomitego widowiska. Na pewno będzie wiele emocji, bo obie drużyny, można powiedzieć, są bardzo, bardzo wyrównane i bardzo zbliżone klasą. Kto wygra? O tym dowiemy się za jakieś dwie godziny po zakończeniu piętnastego wyścigu meczu siódmej rundy drużynowych Mistrzostw Polski pomiędzy Morawskim Zielona Góra a Unią Leszno.